Witam, z tej strony Mateusz Sikora. Zapraszam do dzisiejszego odcinka wydarzeń. Wiadomości ze świata. Dilma Rousseff wygrała wybory prezydenckie w Brazylii. Urzędująca prezydent została wybrana na drugą z rzędu czteroletnią kadencję. W drugiej turze przedstawicielka środowiska zbliżonego do lewicy zdobyła pięćdziesiąt jeden i pół procent głosów i tym samym pokonała swojego centroprawicowego rywala Aécio Nevesa czterdzieści osiem i pół procent. Urzędująca prezydent w pierwszej turze zdobyła niecałe czterdzieści dwa procent, a jej rywal prawie trzydzieści cztery procent.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions.
Przed nami trudna dyskusja na temat funduszu kościelnego, mówiła premier Ewa Kopacz pytana o rozmowy z kościołami dotyczącymi likwidacji funduszu. Zapewniła też, że nie chce urządzać Polakom życia, decydując z pozycji władzy o rozdzieleniu uroczystości państwowych i kościelnych. Ropa tanieje, ale konsumenci nie odczują tego mocno we własnych kieszeniach. Tak uważa główna ekonomistka Banku Pocztowego Monika Kurtek. Według niej wpływ obserwowanego spadku kursu ropy na ceny ograniczy między innymi sytuacja na rynku walutowym. Chodzi o osłabienie złotego w stosunku do dolara, w którym wyceniany jest surowiec. Monika Kurtek uważa, że nawet jeśli benzyna stanieje, to niekoniecznie przełoży się to na ceny innych towarów i usług, bo handlowcy nie będą skorzy do obniżania marż. Są jednak ekonomiści, którzy uważają, że jeśli ropa będzie tańsza przez dłuższy czas, to wpłynie to na obniżkę inflacji. Na Ukrainie odbyły się przyspieszone wybory parlamentarne. Głosowanie przebiegło bez większych incydentów, chociaż do urn nie poszli mieszkańcy całego kraju. Nie zagłosowali mieszkańcy Krymu, przejętego kilka miesięcy temu przez Rosję, chociaż oficjalnie większość państw nadal uznaje półwysep za część Ukrainy, jak i części miast na wschodzie kraju, gdzie wciąż trwają walki. Według sondażu Exit Poll wybory wygrał prezydencki blok Petra Poroszenki z wynikiem dwudziestu trzech procent głosów.
Julia Hartwig laureatką nagrody imienia Wisławy Szymborskiej.
Panie prezydencie, szanowni państwo, dostojni goście. W ubiegłym roku w pierwszej edycji Nagrody imienia Wisławy Szymborskiej kapituła stworzyła precedens nagrodzenia ex aequo dwojga laureatów. W tym roku nagrodę za tom wierszy wydany w roku dwa tysiące trzynastym składamy w ręce tylko jednego poety, a ściślej poetki, pani Julii Hartwig.
Poland? Why? I don't believe you. Poland? Why? Shut up. Uh-huh.
I love driving by my car, and the road is not so far. Berlin, London, Moscow too. It's my love, I tell you true. When I came to Poland, I saw my car was stolen. It was my favorite truck. I said fucking, I, I fuck. I love driving by my car, and the road is not so far.
Serdecznie dziękuję i zapraszam ponownie.
It's my love, I tell you true. When I came to Poland, I saw my car was stolen. It was my favorite truck. I said fuck.